Chciałabyś księcia z bajki. O, witam, witam, witam widzowie. Siema.
Zduniak, zduniak!
Ej, gruba pijesz!
Ej, masz downa.
Jakaś, jaka tu ma cycę. Si, fiuta ty.
Nie ryj, tym krzywym zezem.
Jebany kurwa dwornik z Notre Dame, gang autystów, kurwa, przez drogę kurwa, prowadzą śmieci. Damo, damo, nie opuścisz mnie. Ale dostał heada, c***ny. No to kurwa, to zamknij ryj tym co. Rozlamy widzowie Kika, przyjmę kurwa Szymola. Szymola kurwa do spodu. Ja wiem, jak się zaciągać. Jestem takim c***em. Cinema je, cinema, cinema.
Dobra, to wracaj tu.
Jo, siema widzowie. No, tutaj można mówić c***, więc jak najbardziej nie, nie gryźcie się w język, tak? Co z przedłużanym? No wracamy, co nie? Ile tam było, widzę? pięćdziesiąt pięć godzin, co nie? Przedłużonego. Ogólnie to tak, żeby, żebyśmy wrócili, to potrzebuję was, potrzebuję was widzów, żebyście robili dobre klipy. Przede wszystkim shoterzy, do was mowa. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to róbcie shoty, tak? Tak jak mówię, dużo shotów na TikToka. I dzisiaj bez trzymanki, tak? Moi kochani cwele. Yo, witam na Kiku, widzowie, serduszko dla was.
Kurde. Chodźmy tam później.
No, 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 no. Mama mi mówiła, nie bierz się za cwela, mojej mamie serce i będzie pedałem.
Ile masz widzów?
Ta ja, a co cię to interesuje? Widzowie to widzowie.
To i tak, że powiedziałeś, że dwóch widzów cię się tego bałeś.
Cicho. Ale... No ale teraz jest dużo. Dwa, trzy i chciałabyś księcia z bajki. Spełniam twoje zachcianki. Chciałabyś księcia z bajki. Spełniam twoje zachcianki. Dymno, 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 zakochałem. Słuchaj, co tam masz, masz, spełnij mnie swym ciałem. Dawaj na omę, dobra, no to chcecie na omę, to idziemy na omegle. O, witam, witam, witam widzowie. Tu jestem ja, tu jest Ome, Omegle. Co za szmata się będzie z nim śmieje.
Dobra, przyjdę.
Siema.
Zduniak, zduniak!
Jak zduniak?
Na Sylwestra dzisiaj jedziemy, słyszałam tej.
Ty, jak ja k***a zduniak, ty? Jak ja zduniak? Ty wracaj tu k***a. Ej, gruba pijesz! No i chuj, oplutet, oplutet.
Ona ma kociąg duży raz.
Siema. Dobra, jestem zduniak, a ty gruba pijesz? Nie no, ja mam...
Co? Co? Co?
Yy, ten, ja mam dystans do siebie, więc ten, spoko.
Halo?
Halo. A, ona mnie nie słyszy.
Jest, robisz wrażenie tak jak ilość moich blan.
Halo, teraz? Halo, teraz? No i mnie skipnęła. Co za... Siema.
No nie można tak.
Ej, masz downa.
Co ja mam da... Ty jesteś p***nięta chyba, k***a, a nie downa.
Ej, dogadałabym się z nim.
Ty mnie nie słyszysz? Co jest z tym mikrofonem?
Ej, nie, nie skipuj, nie skipuj, no skipping!
Nie, nie. A halo, halo, halo.
No skipping!
Słyszysz mnie?
Tańcz, tańcz!
Co ty k***a, co ja jestem męska prostytutka? Szmato, bądź mi k***a, rób mi gałę. Ty za szmata ty, chyba ci się coś pomyliło.
Ej, weź zatwerkuj, zatwerkuj! O kurde, dajesz, dajesz!
O, o! Jakaś, jaka tu ma cycę. Co jest? Ej! Co tam było? Pod przycisk ustaw? Ale jak się ustawia pod przycisk, stary?
Siema.
Słyszysz mnie?
Nie słychać cię.
A.
Nie słychają cię. Nie słychać cię, szmaciuro.
Si, fiuta ty k***o! Bym was k***a na dwie, dwie bym was robił.
Nie było nagrywana.
Dziwki, drogi, lasery. Dresy, sterydy, pipek, numery, wódka, koksy, zroksy, W W A, wszystko full opcji. Siema. Co tam?
Fafik!
Fafi.
Patrz, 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 patrz.
No kurwa, co jest? Ty kurwa jesteś Pokemonem, ty dzi...
No tak, i jutro
Halo.
O k***a! Idą z TikToka!
Co?
Cyguś!
Siema. Co? Pewnie będzie N-word albo P-word, co?
Nie, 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 właśnie mówię, żebyśmy nie mówili.
Nie, nie, spokojnie.
Ta?
No.
Co tam, cwele?
No. <laughs> Zajebiście.
<laughs> Jestem na Kicku, bo dostałem bana na Twitchu.
Można poprosić N D A? Prosto, prosto od cycka.
N D A?
N D A, no.
Kurwa, no dobra, dobra, dobra. Ale ja sobie zgaszę światło, wiesz?
Dobra. O!
O.
No i gwiazda.
Dobra.
Dobra. Yeah! Ej! N D A! Milion dolarów, kurwa, przelew! N D A! Ale ten wers kosztował wiele! Na kolejny rok wciąż many to farba wyjebane na ma wiele.
Gdzie?
O, serduszko dla was.
Ja.
Bo mogę was nazwać widzu, widz, widzami.
To
Więc serduszko dla was, widzowie, i dla tych na czacie też. Dlatego ja, stary, chodzę w podkoszulku pięć złotych.
prawda, naj...
Bo dalej jestem taki, jaki jestem, co nie?
Człowieku.
No.
Ale wyglądasz, człowieku, jak młody kot, to się nie dziwię. Nie dziwię się w ogóle.
Nie no, stary.
Czaisz to.
Dobra, yy, ja lecę dalej, stary G.
Dobra, na razie.
Dzięki,
Cześć.
Trzymaj się.
serduszko dla was. No i widzowie, pierwsi, pierwsi widzowie, widzowie. Pierwsi widzowie, widzowie. Siema.
Polsza.
Siema. No co kurwa, no smacznego karpia ty, a żebyś się udławiła ty d***ko. Co patrzysz, jakbyś k***a zobaczyła ty.
To prawda, że...
Siema. Co cię śmieszy? Co?
Siema!
Twój kolega jest...
Twój kolega bierz przykład z kolegi, jakbyście na dworcu mieszkali.
Bierz przykład z kolegi, kurwa, bo... Siema!
Siema.
Ile masz lat?
piętnaście.
<laughs> Beka w kur... bo masz piętnaście. Ho, ho, idę w pasiak. O k***a, ile, ile lat?
A, e. szesnaście.
Wszystkie?
A ty ile masz?
osiemnaście, ale wszystkie macie szesnaście?
No, a co? Nic.
Co was zamknęli w pokoju, co? No, ma, ma, masowa ta sprzedaż.
Tak. Tak, Bibę.
Same ze sobą.
Tak. No. Umiesz tak kręcić głową?
No pewnie, a pokazać ci sztuczkę, a umiesz tak? Yy, co was ten... Yy, co wam te spodnie jakby... Czemu? Co one są wygodne, że je nosicie, czy do szpanu?
Jakie?
No te, co koleżanka ma.
Te?
Te takie jeansowe.
Tu? Te?
Te, no te, te, tak, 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 te, no.
No wygodne i są ładne.
Ładne?
No.
To wygląda jak koszula mojego starego w osiemdziesiątym piątym.
Boże.
A co sądzicie o takich zwykłych dresach?
No jak ci się podobają, to luz.
Aha, no w sumie, no racja, no ale... Ja na przykład osobiście nie mógłbym mieć kobiety, która by nosiła właśnie takie rzeczy. No ale to, to wedle uznania, co nie?
Nie mamy, żartowałam.
A, nie macie, nie macie, dobra. A Tindera?
Nie. Nie.
Jak to ja tą koleżankę po lewo widziałem, dałem ci lajka. W sensie, o, ta co patrzy w telefon, o. Tak, ty, ty, ty.
Bardzo no bo on, ona jest pogodna.
Czekaj, te zdjęcia, czekaj, jak ty to tam robiłaś? A, przy moście było. Jeszcze się patrzyła, czy dobrze zdjęcie jest.
Jest, jest. Czyli ty też masz Tindera?
Co? Ja mam Tindera, no.
No nieładnie.
Znaczy, wiesz co, ja mam Tindera nie żeby znaleźć miłość, tylko żeby się ponaśmiewać z kurestwa, wiesz? Nie, a z- czemu mam zeza? No, aha.
Poszedł. Siema, siema.
Siema. Ty, co tak ciemno?
Ja bo chyba oko
Ty, a wam chyba kur... nie zapłaciliście prądu, śmiecie.
Zamknij ryj tam się.
Nie mogę z niego.
Nie mogę z niego.
Ile można?
Kula daje fula z tyłu na fotelu, jakiś k***a gret z dwoma zębami na przodzie po lewej, jakaś szmata
Ale k***a jebana pierdolona.
kurwa nie wiem, jebany kurwa
Zamknij ryj tym krzywym zezem.
Dobra, artykuł już piszę, artykuł, kolejny artykuł piszę.
no, dwornik z Notre Dame pierdolony i kurwa, jedzie kurwa gang autystów, kurwa, przez drogę kurwa prowadzą śmieci, jeden się kurwa szczerzy jakiegoś do ekranu, drugi nie wie co się dzieje, a ten z tyłu kurwa zamknął jadaczkę i o kurwa tylko trzyma.
Piszemy artykuł.
Zje swego bicia. Tak, tyle mam do powiedzenia na ten temat. Kurwa, kurwa nie widzowie, przepraszam. Kurwa nie, nie, nie będę, nie będę trzymał hejtu, tak?
Ach. Dobra, ogólnie to czatu nie moderujcie, moderatorzy, bo i tak każdy sobie pisze c... Czekaj, muszę włączyć tą piosenkę. Jak się zmienia kategorię tym p***onym kiku? Znaczy kochanym, kochanym. W sensie, że mowa o moim kanale, tak? Że jestem specjalny.
Muszę sobie trochę cygana ściszyć.
No k***a. Już ciszają mnie.
Nie no, bo coś czuję strasznie.
Widzicie, widzowie, już mnie k***a ciszają. Już mnie k***a cisza. Widzicie? Dopiero co poszedłem z Twitcha i już mnie będą uciszać. Ty c... Albo p... Teraz nie trzeba się hamować, widzowie. Ja zaraz zapraszam ludzi na Discorda i kurwa rozpieramy to, rozpieramy to kurwa. No kurwo!
Same...
Co za p*** jebany. I do góry. Amore mio, czeka już na nas Majorka. Damo, damo, nie opuścisz mnie. Amore da. Ale dostał heada c...
Ładnie.
No i kurwy dostały heady. Odpierdol coś, żeby szoty były. Ta? To patera.
No to ja snajperkę puść.
Żeby szoty były, żeby szoty były. Dobra, kurwa. O. Dobra, lecę, bo mnie tam drużyna potrzebuje. Nie było między nami, tam między nami jesteście cwani.
Okej, okej. B są.
No to kurwa, to zamknij ryj tym cwa.
Ale dobra, to nikt ci chyba nic nie będzie mówić. Będziesz jeździć jak na wózku. No właśnie, mówię na górze.
No ty kurwa, zamknij ryja tam.
Ale mówiłem na górze od początku, p***.
No ty kurwa, śmieciu.
Kurwa, z choinką się liże, graj, kurwa, a nie nadużywasz przekleństw tylko i mówisz, jak kochasz widzów. Wiadomo, że trzeba ich wspierać, ale no też gra jest, nie?
No gram kurwa, ale rozumiesz fakt tego, że nie wiem, co się dzieje, stary, jak mi każą kurwa odpierdalać pod szoty? To kurwa mają teraz, widzicie, przepierdam przez was. Rozpierdalamy, widzowie, Kika, przyjmujemy kurwa Szymola. Szymola kurwa do spodu. <laughs> To jest koniec, jak ja wszedłem na tą platformę, to to jest kurwa, Szymol już, Szymol już wie, już on już pakuje, widzicie, że czemu on nie ma live'a? On już pakuje manatki, tak widzowie? Nie no, pozdrawiam tam Szymola. A, jutro będą puszczane fajerwerki. Nie mówiłem wam tego, ale jutro będą puszczane fajerwerki.
Dlaczego jutro będzie, jak jutro nie ma Sylwestra?
Znaczy, no pojutrze, w sensie, że jutro idziemy kupić, tak? Można walić? Można, można tego, no, można walić z C-wordami i N-wordami. Co ja gadam? Z cwami... N-ami. Dobra, idę na longa, za łupą.
Nie.
Patrzcie, teraz sokole oko.
No, tak, tak.
Kurwa, nie chce mi się, bo... Ja padnę. No i gitara, ja odzyskałem swoją A W P w dodatku.
No, odzyskałeś, ale zmiana strony.
No, a, dobra. Pamiętajcie widzowie, żeby pić wodę, pić dużo wody. Zaciągnij się. Kurwa. Zaciągłem się. Ja wiem, jak się zaciągać.
No. Kurwa, majster.
Odkryłem, jak się zaciąga. <laughs> Dobra, jednak, jednak się nie zaciągam. Kajajajajajajajaj. Ty ten ciągle liczy mnie, czy liczy tylko hajs. A mnie mi do ucha, ajajajajajaj. Teraz wiem, że ona chce się, ajajajajajaj. Dobra, ja nie będę też mówił P-wordów i C-wordów, widzowie, bo, bo za szoty można dostać bana.
Uważaj.
Nie będę innym utrudniał pracy. Niech mnie tam promują. Kiszonez, masz robotę. Kiszonez, masz... Kurwa, mam takiego zeza. Ole!
Cygus taka forma.
Kurwa, jakiego ja mam zeza jebego. Nie chce mi się, kurwa. Jestem takim celem. Kim jesteś? Celem. F dwa, kurwa. Nie poddajemy się. Bara, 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 bere. Yy, dwóch, yy, yy, dwóch tych na, na tym, na longu. No nie wiem, czy trzymamy ten serwer dalej, wiesz? Kurwa, tam będzie kampić. Cinema, jebane, cinema, cinema, kurwa, cinema. Przepraszam. A, i wreszcie mogę gadać o polityce. No to widzowie, ogólnie odnośnie polityki. No to kurwa, e, tak, Konfederacja Sigma. Eee, je... No i co? Tyle, proste. To chciałem powiedzieć, bo się dużo osób pytało o ten.
Maciosek, pięć złotych.
Ja... Ile masz lat, Cyguś? osiemnaście. Będę musiał, wiem, będę musiał wszystko od nowa ustawić. Wszystkie komendy, emotki. Serduszko dla was, widzowie, kocham was i no, do jutra.
Siema, siemka widzowie.
No i oni też się z wami żegnają. Pa, pa.